Zwinny i wszechstronny wózek o udźwigu do dwustu piętnastu kilogramów przeznaczony jest do kompletacji niewielkich towarów bez użycia palet. Stabilny maszt umożliwia pracę na wysokości powyżej pięciu metrów. Tylko osoba przeszkolona oraz ubrana w bezpieczne buty robocze może pracować z wózkiem widłowym. Należy zapoznać się z instrukcjami bezpieczeństwa na wózku oraz instrukcji użytkownika. Wejdź do wózka. Upewnij się, że czerwony wyłącznik awaryjny jest wyciągnięty. Uruchom wózek za pomocą systemu dostępowego. Gdy wózek będzie gotowy do użycia, na wyświetlaczu pojawi się poziom naładowania akumulatora. Połóż obie ręce na elementach sterujących. Aby rozpocząć jazdę wózkiem, wychyl zieloną manetkę znajdującą się po prawej stronie. Wózek będzie poruszał się w jedną z dwóch stron z zadaną prędkością w zależności od kierunku i stopnia wychylenia. Aby skręcić wózkiem, użyj przycisków znajdujących się po lewej stronie. W celu zatrzymania wózka puść oba przyciski. W sytuacjach awaryjnych wózek może być również zatrzymany poprzez wciśnięcie wyłącznika awaryjnego. Wyświetlacz wózka umożliwia wybór jednego z wielu programów jazdy ustawianych indywidualnie, a także daje dostęp do szeregu innych opcji. Aby podnieść lub opuścić platformę, użyj przycisków z ikoną platformy operatora. Podnoszenie platformy możliwe jest jedynie kiedy drzwi bezpieczeństwa są zamknięte. Opcjonalny mechanizm automatycznego blokowania drzwi załącza się przy podnoszeniu platformy. Pozwala on również na bezpieczne manewrowanie z podniesioną platformą. Drzwi mogą być ponownie otwarte dopiero po całkowitym opuszczeniu platformy. Wózek może zostać wyposażony w opcjonalne światła strefy bezpieczeństwa. Po podniesieniu platformy na zadaną wysokość wokół wózka wyświetlana jest granica strefy bezpieczeństwa. Górna taca odkładcza dostępna jest również w wersji umożliwiającej elektryczną regulację wysokości za pomocą przycisków. Aby zaparkować wózek, wyłącz go i wyjmij kluczyk. W sytuacjach awaryjnych możliwe jest sterowanie wózkiem za pomocą awaryjnych systemów sterowania. Aby to zrobić, otwórz klapę na dole wózka i użyj odpowiednich przycisków sterujących. Przed rozpoczęciem ładowania akumulatora należy całkowicie wyłączyć wózek. Wbudowany prostownik umożliwia ładowanie akumulatora z dowolnego gniazda dwieście trzydzieści woltów.
Regularnie sprawdzaj, czy wózek nie ma uszkodzeń lub wycieków. W celu zapewnienia długiej żywotności akumulatora oraz wózka rekomendujemy przeprowadzanie regularnych przeglądów realizowanych przez serwis Jungheinrich. Masz dodatkowe pytania dotyczące wózka lub jego sterowania? Zapraszamy do kontaktu. Stosuj się do instrukcji bezpieczeństwa. Więcej istotnych informacji o pracy oraz konserwacji wózka znajdziesz w instrukcji użytkownika.